Kitusia? Przyjdziesz? O, ta kotuśka tu stoi, może przyjdzie. Kitusia? Nie, ona się boi, ale taka ładna jest, że może się uda. Chodź, kochana. Chodź. No chodź. Chodź, kochanie. Chodź. Zobacz jem. No zobacz jem. Proszę. Zobacz jem. No zobacz jem. Chodź. No chodź, piękna. No chodź. Chodź. Chodź, proszę. No chodź. Jesteśmy bardzo blisko, moi drodzy. Chodź. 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 Malutka, no chodź. Chodź, kochanie. Ale ona jest piękna, co? Gościu tu chyba będzie szedł, albo nie tu. Chodź. Kotusia, chodź. Kotusia. Kotuśka, chodź. No chodź, nie bój się. Kotusia. Okej, gościu idzie. Kot nam uciekł.